Czołem, Filip Lewandowski, ze mną Patryk Masiak, czyli Wielki Bu. Cześć, miło cię poznać. No, humor masz dzisiaj dobry, ale tak naprawdę walka była zagrożona. Wiadomo, co się działo, jak było blisko, żeby do niej nie doszło.
Było niestety blisko, ale jesteśmy, nie?
To co byś odpowiedział tym ludziom, którzy uważają, że osoby, które gdzieś tam były karane, które chcą zmienić swoje życie, no nie powinny tej szansy dostawać, bo tak to tłumaczyłeś.
Nie, no kurde, wiesz, ja też trochę pisałem w nerwach, nie? No bo, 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 no bo takiej były sytuacji. Każdy ma prawo sądzić do tego, co chce. Ja też nie będę narzucał, narzucał swojego zdania innym, nie? Ja rozumiem, że nie wszystkim mogło się, może się podobać to, w jaki sposób żyłem, czy tak naprawdę w tym przypadku raczej jak jestem postrzegany, bo to większość tych zarzutów jest mocno przesadzona albo wręcz fikcyjna, więc dostaje mi się trochę rykoszetem za wyimaginowane sprawy, nie? Ale no, tak jak mówię, no ja nie będę narzucał ani, ani nikogo nawracał. Ja chcę żyć po swojemu, chcę pokazać, że zasługuję na tą szansę sportową i że raczej będę niósł teraz, teraz po prostu niosę ze sobą pozytywne wartości i co, niech czas mnie, niech czas mnie oceni, nie?
Oglądałem też twój wywiad u Konrada Karwata. To on cię zaprosił, ty chciałeś z nim porozmawiać, bo tam opowiadałeś o swoim życiorysie.
Tak, znaczy to, kurde, taka trochę wspólna decyzja, bo akurat yy, Karwat otworzył kanał, a ja wiedziałem, że kiedyś się wyleje takie szambo, nie? I, i, i wolałem opowiedzieć to swoimi słowami, niż właśnie tłumaczyć się z cudzych. No i tak, i tak, tak się stało, może, może trochę w mniejszym stopniu, bo chociaż faktycznie historia, która mnie spotkała, wygląda jakby była tak naciągana, że wiesz, no ja też tak mówię ze swojej perspektywy, nie? Bo ja no, też trochę przemilczałem nieświadomie fakt, że no ja też nie byłem super grzecznym chłopakiem. Opowiedziałem tylko to, co faktycznie dotknęło mnie w pełni niesprawiedliwie i ludzie, którzy nie mieli kontaktu z, z, z polskim wymiarem sprawiedliwości, czy, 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 czy no ogólnie z całą tą otoczką, jak to w Polsce wygląda, mogą faktycznie wyglądać, nie wierzyć w to, no ale, ale ludzie, którzy niestety byli do, tym dotknięci, no rozumieją, że to nie jest nic dziwnego, nie? Że łatwo w Polsce skrzywdzić człowieka po prostu, nie? Bo, bo nie pasujesz, czy, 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 no, więc po prostu jak jesteś niewygodny, nie?
Znałeś się z właścicielami F E N, wiedziałeś, że będziesz się bił właśnie dla F E N, czy spływały inne propozycje?
Znaczy z właścicielami, kurczę, ja się znam z właścicielami większości federacji i to bardzo towarzysko. Yy, Pawła Jóźwiaka to chyba się znamy nawet zanim F E N istniał, więc no rozmawiamy często. No wiesz, sama ta otoczka z, tą, z tym Denisem, ja też próbowałem to realizować i w Wotore byliśmy z Jaśkiem dogadani i, i, i no kurczę, gdziekolwiek tak naprawdę chciałem, wiesz, bo padły zarzuty, że to niby ja tu jakiś jestem, wiesz, trochę wydygany tą walką, więc próbowałem to jak najszybciej realizować, żeby mieć to z głowy, bo wiesz, to jest męczące, jak te dzieciaki cię męczą, kurde, kiedy Denis, kiedy Denis, wiesz, połowa, połowa tych wywiadów tutaj też się sprowadza, a co z Denisem, nie? Więc ja chciałem to jak najszybciej odhaczyć, więc i rozmawiałem niemalże z każdą federacją sportową, no ale to kurczę, <laughs> mój oponent trochę nie ma zamiaru chyba się realizować, przynajmniej w tej walce, więc, więc tak jak mówię, no, rozmawiam na temat walk, teraz już też jestem dogadany w dość szerokim wachlarzu, bo za dwa tygodnie, znaczy dwa tygodnie po walce biję się w krwawym sporcie. Reszty terminów chyba jeszcze nie mogę i federacji ogłaszać, no ale, ale barwnie jest w tym roku, nie?
Okej, czyli jest trochę planów. Już jesteś popodpisywany też gdzieś indziej.
No w moim przypadku to raczej tak ugadane na słowo, nie? Bo tak jak mówię, jesteśmy tutaj w kręgu kolegów, więc, yy, więc nie, nie za bardzo musimy to pisać notarialnie, ale, ale tak, plany mam bardzo, bardzo bogate, nie?
Czyli to Denis nie jest chętny, no bo wiem, że on się już szykuje na walkę z Denisem Labrygą, tak, że, że ma kolejne plany. To czemu on nie chce się bić z tobą?
Ale to musisz pytać jego, wiesz. Ja, ja, znaczy, ze mnie spadła już ta presja. Wiesz, to jest rok prawie jak, jak czekam na termin. Wydaje mi się, że swoją, wiesz, bo to już wyglądało trochę jak ja bym się tu skamlał o tą walkę, nie? A więc dlatego ja też, wiesz, żeby to nie wyglądało, że na siłę Denis, kurde, ja potrzebuję tutaj Denisa do życia. Ja udowodniłem, że to nie ten wielki brak jaj to nie jest, nie jest po mojej stronie, więc, więc, więc jeżeli mamy się bić, no to teraz nie ja to powinienem, wiesz, udowadniać. Ja, ja od, tak jak mówię, od roku jestem gotowy. Teraz to już jakoś tak po mnie to spływa. Nie mam parcia, nie?
Nikola Milanowicz, judoka, ciężki, mocny chłop, co ty byś o nim powiedział?
Miły miś. <laughs> Nie no kurde, to jest, to jest kolejny przykład, kurde, yy, mojego dobrego kolegi. Więc yy, co robimy walkę sportową? No fajnie, że możemy pokazać, że tu nie trzeba się kłócić, nie trzeba się nienawidzić, że sport tak naprawdę jest ta forma pozytywna.
No i tyle, no co, pokażemy, co umiemy, wygra lepszy i idziemy ten, yy, uzupełnić braki kaloryczne <laughs> spowodowane przy, przygotowywaniami i robimy rewanż chyba w jakimś może pojedynku na jedzenie, żeby właśnie, żeby nie było to, że tu trzeba się wyzywać, godzić czy nie. Wchodzimy jako koledzy, tam sobie dajmy po gębach, wracamy jako koledzy, nie?
Będziecie mieli parę na pełne, na trzy rundy?
Ciężko mi odpowiedzieć na będziecie. Tak. Ja jestem gotowy. Co prawda większość przygotowań byłem przekonany, że się bijemy w trzyminutowych rundach, ale te pięć po prostu jak spuszczę troszkę z obrotów, to też nie jest dla mnie jakimś wyzwaniem, nie?
Jest presja przed tym pojedynkiem, no bo każdy czuje zawsze duże emocje przed walką.
Wiesz co? Kurde, właśnie tego się najbardziej obawiam, że ja jeszcze nie czuję. Wiesz, jeszcze jakbyśmy rok temu byśmy mieli się bić, to pewnie bym się najbardziej stresował teraz tej rozmowy czy wywiadu, bo jak przyjeżdżałem do pracy na właśnie na, na jakieś gale sportowe, to kurwa, nie rozumiałem, jak to tak można swobodnie gadać, nie? Jak wiesz, widziałem, że na przykład Arek Tańcula chodzi w ogóle ze swoim prywatnym tam, kurde, chłopakiem od nagrywania tego, co się dzieje, to jak on mnie mijał, to wiesz, ja przełykałem język, to było dla mnie stresujące. Yy, przy pierwszej walce samo wejście było stresujące. Jak usłyszałem, że jest, wiesz, że jest już moja muzyka, teraz ja, to ja jeszcze, kurde, od razu pomyślałem, chłop, przecież ty jesteś za stary na takie wygłupy, nie? Ale jak już minąłem linę, byłem w ringu, no to czułem się w domu, więc wydaje mi się, że tu też nie będzie większego problemu, tym bardziej, że jestem obyty z galami. Przeciwnik jak przeciwnik, no. Więc wydaje mi się, że już tych starć takich, tego wszystkiego mam już tyle za sobą, że tylko otoczka może mi jeszcze zjeść, a to się okaże w niedzielę, w sobotę. <laughs> W sobotę.
Gdzie teraz trenowałeś do walki?
Ja cały czas trenuję w jednym miejscu, znaczy w, właściwie w dwóch. No, trenuję w Gdańsku w Crosscorze. <laughs> Chyba mam reklamę na plecach, z tego co pamiętam.
Wiesz co, nie zauważyłem, prawdę mówiąc, ale
<laughs> Dobra, no, Gdańsk. <laughs> I trenuję na nokaucie, też w Gdańsku. No, mam, mam swój, wiesz, no, trenuję w jednym środowisku, tylko, tylko ewentualnie salki się zmieniają, nie? Ale, ale jestem gotowy.
dobra będzie walka w sobotę. Co byście chcieli pokazać? To się zakończy przed czasem, bo tak pytałem o ten pełen dystans, ale wiesz, no chyba wszyscy liczą, że w tej wadze pojedynki się będą kończyły przed czasem.
Ja jestem gotowy na każdy scenariusz. Jestem w stanie podjąć każde wyzwanie. Jeszcze sam do końca nie wiem, czy, czy powinienem próbować yy, pokazywać się z tej swojej dobrej strony właśnie jakiejś pięściarskiej, czy iść trochę na, pod prąd i próbować się szarpać z Nikolą.
i udowodnić, że to ja będę lepszym judoką, chociaż nie wiadomo. <laughs> Ewentualnie no też przewiduję. Nawet kurde przewidywałem scenariusz, żeby, żeby doprowadzić walkę do sytuacji, w której był Mariusz, gdzie musiał ponoć łapać się w klatki i wygrać bez łapania klatki, więc to nie wiem, no cały czas pokażę, wiesz, ciężko planować. Ja naprawdę jestem gotowy na wszystko.
Spodziewałeś się te kilka już lat temu, jak oglądałeś walkę właśnie Nikoli z Pudzianem, że to ty się zmierzysz z Nikolą w przyszłości?
Szczerze wolałbym z Pudzianem, nie? <laughs> Ale kurde, może kroczkami, kroczkami, zanim Mariusz, chociaż już nie jest pierwszej młodości, może zdążę jeszcze go dogonić do emerytury. Nie, nie, nie myślałem. W ogóle, wiesz, no, dwa lata temu w ogóle bym nie pomyślał, że ja jeszcze na, kurde, niemalże starość sportową będę próbował się realizować i to jeszcze w tak prestiżowych federacjach. Więc, no co, no cieszę się, ale tak jak mówię, no raczej bym się tego nie spodziewał, nie?
To zapytam o to, ogłosili niedawno pojedynek Artura Szpilki z, z Mariuszem Pudzianowskim, jakbyś go typował?
Kurde, właśnie pytał mnie już to szalony reporter. Ciekawe wyzwanie. Tak jak czasami zastanawiam się, myślę, że już mnie przy Pudzianowskim nic nie zaskoczy, no to kurde, ciekawie, nie? Ciekawie tym, kurczę, chyba największy koloryt tego dodaje ten knockout na Materli, nie? Bo tak gdyby faktycznie tego nie było, no to już trochę by się przejadło, nie? A tu, tu znokautowanie, kurde, takiej ikony otwiera naprawdę nowe, nowe, nowe drzwi ciekawości tego pana, nie? No więc, no zobaczymy, nie?
Nie ma teraz z nami prezesa Pawła Jóźwiaka, jest w kanale sportowym, też mu się rozwija ta kariera frikowa.
Czołowy freak fighter, ale chyba zaraz przyjedzie, z tego co wiem, miał zdążyć przed końcem, ale tak, no, ale naprawdę przyznasz, że kurde odnalazł się, nie? Sam się chyba nie spodziewał, ja, <laughs> że mu to tak płynnie pójdzie, bo już teraz powoli kolejka jest w przód, nie? Teraz już Dubiel wchodzi w grę, nie? No.
Dokładnie. I też, wiesz, oglądałem fragment tego programu w kanale sportowym, na kanale sportowym, no i tam ludzie byli za Pawłem jakby, bo tam była taka formuła, że Paweł versus Hiena.
A to nie wiem, a kurde, kom, kom, kompletnie nie znam genezy programu, nie?
Piję do tego, że po prostu, wiesz, ludzie polubili Pawła. Tak samo po tej walce z Boxdelem. Tak mi się wydaje, że, że zyskał grono fanów.
Tak, kurczę, no jeszcze w tym fejmie to miał taką, kurde, nieciekawą sytuację, no trochę, trochę wręcz paskudną, no ale wybrnął, nie? Więc yy, no zobaczymy, jak to, kurczę, będzie przy Dubielu, nie? Bo chyba, nie wiem, czy to już jakieś, jakieś oficjalne, czy nieoficjalne, ale chyba wszystko idzie w tym kierunku.
Bo no jednak tak samo jak Boxdel, to są ludzie, którzy mają potężny odbiór, nie? Przychodząc, czy jesteś lubiany, czy nie, wiesz, no to jesteś przeciwnikiem bardzo lubianych osób, więc już jakby z wejścia jesteś, kurde, ten gorszy, nie? Więc, więc wydaje mi się, że <laughs> może być tylko lepiej. A już przy tym konflikcie z Dubielem też dużo osób już go faktycznie wspiera, nie? Że, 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 że to on ma rację, no ale kurczę, wiesz co, to są cały czas moi koledzy, nie? I, i Marcin, czy i Boxdel, nie za bardzo bym chciał już tak jakby rozdrabniać się, kto tu ma rację, czy, czy nie, ale cieszę się, że Paweł się tak mocno odnalazł i, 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 i naprawdę jak na tak niemłodą osobę tak mocno <laughs> odnajduje się, kurde, w tym świecie młodzieżowym, nie?
Po co mu te walki, powiedz?
No jak po co? Kurde, jak dla każdego innego. Przecież takie dwie walki to jest nowe mieszkanie, nie? Więc, a na pewno też fajne pamiątki, nie? Wiesz, Paweł cały czas jest tu, kurczę, panem prezesem, cały czas z zaklatki, a kurde, no na późną młodość, kurde, odnajduje się w sporcie. Wiesz, to jest coś, co siedząc w bujanym fotelu, kurczę, patrz wnuczku, kurczę, można, a ty, a ty dalej nic, a ty dalej przed komputerem, <laughs> więc, no więc fajnie, fajnie.
Wygra znowu z Marcinem Najmanem?
Nie no, musi chyba, nie? Nie, no jak nie wygra, to kurde, to też sobie pogadamy, Paweł, nie? <laughs> Spróbuj przegrać.
Wielki Bu, dzięki serdeczne. Powodzenia w sobotę.
Dziękuję.
Dzięki.